Witajcie, przyjaciele. Czym jest czyściciel rodu? Dlaczego człowiek zostaje czyścicielem rodu i jak to obliczyć? Jak to określić? Porozmawiajmy o tym szczegółowo. W poprzednim wideo numerologii mówiliśmy o tym, jak na podstawie daty urodzenia określić, jaką rolę ktoś odgrywa w systemie rodowym. Czy jest opiekunem rodu, uzdrowicielem, menadżerem kryzysowym, czy ostatnią nadzieją rodu. Nie wspomnieliśmy jednak wtedy o jeszcze jednej bardzo ważnej, znaczącej i bardziej złożonej roli niż nawet menadżer kryzysowy, roli czyściciela. Czyściciel rodu pojawia się tam, gdzie nagromadziło się bardzo dużo negatywnej rodowej karmy. Praca czyściciela to brudna robota, trudna i dusza nie zgadza się na nią przypadkowo. Dusza wie, że już przed narodzinami na co się pisze. Dosłownie podpisuje kontrakt z tym rodem. Istnieje umowa, na mocy której dusza otrzymuje pewne bonusy. Może to być odpuszczenie własnych grzechów czy karmy, a także korzyści w następnym wcieleniu. Kiedy dusza decyduje się zostać czyścicielem rodu, wie, na co się pisze. Zawiera porozumienie z rodem. Czyściciel rodu przyjmuje na siebie największy ciężar rodowej karmy. Pracuje z licznymi negatywnymi programami, które obecne są w tym rodzie. Zazwyczaj są to dziewczynki urodzone w rodzinie, ale w odróżnieniu od menadżera kryzysowego lub ostatniej nadziei rodu, gdzie może to być wyłącznie dziewczynka, czyścicielem może być również chłopiec pod pewnymi warunkami. Omówimy to również, jak rozpoznać czyściciela rodu. Nie istnieje tutaj numerologiczny sposób obliczeń. Jest natomiast analiza astrologiczna. Nie obawiajcie się, nie trzeba budować wykresów ani robić skomplikowanych obliczeń. Określa się to na podstawie wieku matki w momencie narodzin dziecka. Jeśli w momencie narodzin dziecka matka miała od 17,5 do 19 lat włącznie, od 26,5 do 28, od 35,5 do 37 i 44,5 do 46 włącznie, to z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że dziecko urodzone w tym okresie staje się czyścicielem rodu.
Dlaczego? Bo w tym czasie następuje powrót czarnego księżyca w to samo miejsce, w którym był w chwili narodzin matki. To oznacza przekazanie dziecku bardzo trudnego zadania. Czarny księżyc symbolizuje nagromadzoną negatywną energię, programy, które człowiek ma do przepracowania. Gdy dziecko rodzi się podczas cyklu powrotu Lilith, cały ten negatywny zostaje mu przekazany. Inne oznaki bycia czyścicielem rodu. Dziecko urodzone plus minus 5 dni od urodzin matki, na przykład matka 10 kwiecień, dziecko 5-15. Dziecko urodzone w datę śmierci bliskiego krewnego, niekoniecznie dokładny dzień, ale data pamięci. Dziecko będące jedynakiem urodzone w wieku ojca 17,5 do 19, 26,5 do 28, 35,5 do 37, 44,5 do 46. Dziecko ma znamię, które odziedziczyło po rodzicu, to znak, że odziedziczy również negatywne programy rodu. Osoba ma sny, w których odwiedzają ją zmarli krewni z prośbą o coś, na przykład jedzenie, działanie, przypomnienie o zobowiązaniach wobec rodu. W życiu człowieka zaczynają się trudności w okresie powrotu Lilith. Wiek 18, 27, 36, 45, 54, 63. Człowiek może czuć się jak biała wrona w swojej rodzinie. Różni się od innych nie tylko wyglądem, ale wartościami, celami, przekonaniami. Jeśli oglądaliście wcześniejsze wideo o numerologicznym obliczaniu roli, czyli opiekun, uzdrowiciel, menadżer, ostatnia nadzieja rodu, możliwe, że pełnicie jednocześnie i rolę czyściciela. To się zdarza. Sama jestem menadżerem kryzysowym i czyścicielem, czyli mam podwójne szczęście w cudzysłowie. Jest to o wiele trudniejsze. Co robić, jeśli odkryjesz, że jesteś czyścicielem rodu? Pierwszy błąd. Nie należy zanurzać się wyłącznie w przeszłość, poświęcać się całkowicie sprawom rodu. To częsty błąd. Osoba uświadamia sobie, że ma ważną misję i zaczyna grzebać w historii rodu, modlić się, analizować problemy krewnych. Tak, to potrzebne, ale w zdrowych proporcjach, bo jeśli żyjemy tylko przeszłością, to nie żyjemy swoim życiem. Potrzebna jest złota proporcja między pracą z przeszłością a teraźniejszością. Zadanie czyściciela to nie tylko odpłata za grzechy przeszłości, ale także budowanie szczęśliwej przyszłości.
Ważne jest modlić się za ród, odwiedzać groby i dbać o pamięć o przodkach, wspominać tych krewnych, o których się w rodzinie milczy, ale również pamiętać o sobie i o swoim życiu. Nawet jeśli jesteś duszą na kontrakcie, jesteś częścią tego rodu. Od tego, jak bardzo jesteś szczęśliwy i spełniony, zależy przyszłość Twoich potomków. Nie oceniaj życia, losu i wyborów swoich przodków, ponieważ przyjmujesz na siebie największy ciężar negatywnej karmy rodzinnej. Twoje sprawy mogą toczyć się zupełnie inaczej niż u innych członków rodziny, którzy są wolni od tego wpływu. To część pracy Twojej duszy, nie trzeba szukać problemów, one same Ciebie znajdą, zwłaszcza w okresach powrotu Lilith. Bez względu na to, jaką rolę pełnisz w systemie rodowym, nie zapominaj o sobie. Im bardziej jesteś spełniony i szczęśliwy, tym szczęśliwsi będą Twoi potomkowie. Mam nadzieję, że było to dla Was interesujące. Subskrybujcie proszę kanał, będzie mi bardzo miło. Gwiazda przodków, o której tutaj mówiłam, jest częścią analizy wedyjskiej, która jest przygotowywana na podstawie Waszej daty urodzenia. To właśnie w gwieździe przodków odkrywamy, jaką rolę masz do spełnienia. Także zapraszam do zamawiania analizy wedyjskiej.